Siemaneczko, z tej strony Maćko, witam Was w kolejnym odcinku z hiszpańskiej ziemi. Dzisiaj witam się w nieco innych okolicznościach, bo podczas mojego porannego biegu tam zaczyna się piękny wschód słońca. Wczoraj nic nie nagrywałem, ponieważ spotkaliśmy znajomych z Norwegii i spotkaliśmy się ponownie na drugim końcu Europy i to był taki dosyć prywatny czas. I dzisiaj prawdopodobnie opuszczamy to miasto San Pedro i przemieszczamy się w stronę Marbelli, a może nieco dalej. Więc zapraszam Was do odcinka, a ja zaczynam biec z powrotem. Ale widoczek jest cudny. Wczoraj było trochę lepiej, bo chmur nie było, ale mimo to robi wrażenie. Te miejsca tutaj są po prostu olśniewające. Lecimy. Wróciłem z biegania i mogę Wam polecić patent, do którego sam nie byłem przekonany, ale teraz się przekonałem. Jeżeli ktoś lubi świeżo mieloną kawę, to polecam taki młynek elektryczny sobie załatwić, bo ręczny jest fajny, no ale jednak zajmuje dużo czasu i efekt jest taki sam. A my taki młynek gdzieś na necie wyczailiśmy, no i można sobie nasypać kawy, włączyć go i w tym czasie na przykład nalać sobie już wody do kawiarki i mieć wolne ręce po prostu. Także mówię, ja sam nie byłem przekonany, byłem tradycjonalistą, no ale taki elektryczny daje radę przynajmniej na razie, bo najbardziej się bałem o baterię, jak to będzie. A to spokojnie starcza na 8 przemieleń całego młynka, coś takiego, może nawet koło 10. Nawet nigdy tego nie sprawdziłem. Ale teraz sobie zrobię kawy. Akurat mi się skończy grzać woda na prysznic, wezmę prysznic, pójdziemy tam jeszcze pewnie do tych znajomych się pożegnać i będziemy powoli spadać z tego San Pedro. I nie wiem jednak, czy podjedziemy do centrum tej Marbelli, bo to jest duże miasto i tam nie wiem, czy jest coś specjalnego, bo Marbella to jest prowincja i gdzieś tam miasto, więc się okaże, a jak nie, to przejedziemy już sobie po prostu dalej.
Właśnie się ewakuujemy z tego San Pedro Alcantara i zmierzamy w stronę Marbelli, ale tam nie będziemy stawać, bo nie ma dla nas nic ciekawego. Jedziemy przed Malagę pod taki ala zameczek, coś takiego, i będziemy szukać tam miejsca na noc, ponieważ z tego, co podają informacje, to dzisiaj jest zamknięte, a dopiero jutro będzie otwarte. Widoczki są piękne, dzisiaj nieco pochmurny dzień, chociaż nie ma źle. I tak jest dużo słoneczka, cieplutko, wiatru też nie ma strasznego, więc ciśniemy. Dojechaliśmy na miejsce docelowe, tam stoi cytrynka. A już wam pokazuję, po co my tu w ogóle przyjechaliśmy. Droga była o wiele bardziej hardkorowa, niż się spodziewałem. I nie dam rady nią wjechać z powrotem, będziemy musieli jakoś naokoło przejeżdżać, bo były tak ciasne serpentyny, że ja L2 nie mogłem się wyłapać. A tutaj jest to, po co przyjechaliśmy, tylko to będzie otwarte dopiero jutro. Jest taki ładny zameczek. My sobie wnętrze jego zwiedzimy dopiero jutro, bo tutaj jest, że Monday close.
I to jest napisane.
Tylko chcieliśmy sobie przyjechać dzień wcześniej i to będzie kosztowało 3 jurki, ale ładnie to wygląda. Może później się zrobi lepsza pogoda i uda mi się drona odpalić. A tak generalnie, no to ta droga Ona idzie tu, tu. Widać, jak to auto się nawet ciężko wyłamuje. I ona idzie aż tam na samą górę. I teraz będziemy iść, obczaić inną możliwość wyjazdu stąd i zobaczymy, czy coś będzie. Szczerze na to liczę, bo miałem stres, <laughs> duży stres, żeby tu zjechać non-stop na dwójce i na hamulcu, więc podjazd byłby ciężki, bo tutaj nawet będzie widać, mega ciasne skręty są, ale to tak ekstremalnie ciasne. No ale zdarza się. Nie spojrzałem wcześniej na mapę i tak wyszło. Słoneczko troszkę przebija, bo jak jechaliśmy, to nawet deszcz był po drodze. I idziemy do jakiegoś sklepu, a przy okazji sprawdzić drogę. Idziemy sobie szukając sklepu spożywczego. Jakie to miasteczko ma klimacik. To jest takie mega górskie, ponieważ tu nie ma żadnej prostej drogi, wszystkie są pochyłe i się chodzi takimi małymi, ciasnymi uliczkami. Robi to mega wrażenie. I teraz wychodzimy na jakąś główniejszą drogę, z tego co się orientuję. Ale pewnym można być tylko tego, że nie można być pewnym. O, i jesteśmy w sklepie. Więc my sobie wejdziemy na zakupy i wam pokażę to miasteczko bardziej, jak będziemy wracać. Ruszamy w drogę powrotną i pokażę wam nieco tego miasteczka, w którym, właściwie pod którym stoimy. Nie pamiętam nazwy, ale no to będziecie mieli raczej w rogu napisane. I jutro będziemy jechać tą drogą i tu jest ciekawy system, że jest droga jednopasmowa i na początku i na końcu są po prostu światła. I trzeba będzie poczekać i we właściwym momencie przejechać. A tak no to takie urokliwe mocno to miasteczko. Tutaj jakieś sklepiki, tam widać Hongkong, czyli Chińczyka. Ale dzisiaj już się nie będziemy stołować w restauracjach, bo ostatnio za dużo tego było dla nas. I trzeba troszkę wyhamować z tym. O, tu fajnie te światła są pod lekką górkę. To śmiesznie. Tu roboty drogowe.
I tak to wygląda, że całe to miasto jest na takich, jak to nazwać, wzgórzach, pagórkach. I te domki tak fajnie stoją. Że jest takie wielopoziomowe. O, tego słowa mi brakło. Wrócimy do busa, to upewnię się, że deszcz nie będzie padał i może uda mi się drona odpalić, bo widziałem, że jak podjeżdżaliśmy, to ktoś sobie akurat latał. Takie spokojne, ciche życie tutaj się toczy. Teraz przechodzimy jakimiś restauracjami. Tu jest dużo drzew z cytrynami, zauważyliśmy. Że o ile w tych poprzednich miejscach, gdzie byliśmy, było sporo mandarynek i pomarańczy, tak tutaj jest sporo właśnie cytryn. Ale to robi mega wrażenie. Tutaj sobie chyba przejdziemy, bo akurat tą częścią drogi nie szliśmy, ponieważ gdzieś tam wcześniej skręciliśmy. Tu za moment będzie widać fajne skałki i być może pod tymi skałkami będziemy przechodzić. Ale to się okaże za moment. O, my dokładnie na tym skrzyżowaniu tam na schody wchodziliśmy. A teraz sobie przejdziemy tędy. Tu też będzie fajny patent, bo jest normalnie winda, żeby sobie wjechać na górę. I to jest winda ogólnodostępna dla wszystkich. Taka ciekawostka. Teraz ona jedzie w górę. Śmieszne rozwiązanie, ponieważ obok są schody, no ale to pewnie dla starszych osób, żeby się nie męczyły. I tutaj też jest taki park z cytrynami i mandarynkami. To są drzewa cytryn i mandarynek. Mega urokliwe. I tutaj tą windę widać, jak ona jeździ góra-dół. I może się skusimy i nią wjedziemy, zobaczymy. Właśnie jesteśmy w tej windzie i to jest widoczek z niej. Ale faza, że zrobili windę, żeby sobie na poziom wyżej wjechać, zamiast wchodzić po schodach. Mnie trochę po bieganiu nogi bolą, to akurat sobie wjechaliśmy. I zobaczymy, co jest po wyjściu. Roboty! Ajajaj, głośno! Odeszliśmy kawałeczek od tego hałasu i tu jest chyba coś w stylu kościółka. Coś takiego.
I tam jest jakaś taka furtka, ale widok z niej już... O, tutaj nawet takie tarasy. Przepraszam za ten hałas w tle, no ale kują asfalt i nic nie poradzę. Tu jest piękny widok. Oj, pokazuję wam piękny widok, ale nieba. Spróbuję odejść kawałek dalej, żeby naprawdę nie było aż tak tego słychać. Niesamowicie to wygląda. I tam gdzieś dalej jest już Malaga. Tutaj widok z tej furtki, o której mówiłem. Super sprawa. I można sobie przejść dookoła tego kościółka. I tu co jakiś czas są takie wiaty z ławeczkami, że można usiąść i podumać. Tu akurat widok na drzewko z szyszkami. To tak trochę średnio. Ale tutaj już jest o niebo lepiej. Niesamowicie to wygląda. Przeszliśmy na nieco inną stronę i tam widać miejsce, gdzie stoimy oraz ten zameczek, do którego sobie jutro wejdziemy. Będziemy mieli czas chociaż doczytać, co to dokładnie jest. I tam widać tą drogę, którą zjeżdżałem i która dla mnie była niełatwa, delikatnie rzecz ujmując. No ale się udało, więc chociaż tyle dobrze. Ale widok zabiera dech w piersiach. Dobra, my wracamy. Nastał kolejny dzień, my już jesteśmy ogarnięci i szykujemy się do zwiedzania tego zamku. Tylko nasze szczęście, że akurat w tym momencie jakaś chmura nadleciała i tak całkiem mocno zaczęło przez sekundę padać, więc my sobie poczekamy, aż przestanie padać całkowicie i będziemy udawać się w stronę tego zamku. A daleko nie jest, ponieważ za tą taksówką, ojej, łapię ostrość na brudną szybę. No ale tam zaraz jest wejście w każdym razie. Więc sekundę czekamy i idziemy.
Dobra, weszliśmy do środka i ogólnie to jest zbudowane na upamiętnienie odkrycia Ameryki przez Krzysztofa Kolumba. Takie dosyć śmieszne miejsce, ale zobaczymy, co tam będzie w środku. Okej, przeczytałem trochę i tu trzech mężczyzn ogólnie to budowało bez przerwy przez 7 lat. I tutaj są połączone style architektury, chyba 3 albo 4 różne. I to jest właśnie na upamiętnienie odkrycia przez Krzysztofa Kolumba Ameryki. I jest to tutaj taka bardziej lokalna ciekawostka niż coś mega niezwykłego, ale teraz z tymi chmurami to się prezentuje niesamowicie. I gdzieś czytaliśmy jeszcze na Google, że tu jest najmniejszy kościół na świecie, który ma niecałe 2 metry kwadratowe czy coś takiego. <clears throat> Ale no, to zaraz zobaczymy. Tutaj jest styl gotycki, arabski, hiszpański, jeżeli takowy jest. No i to jest taki miks wszystkiego, ale generalnie to zbudowały 3 osoby. A my się teraz przejdziemy tędy, ale dzisiaj jak na tą Hiszpanię to jest mega zimno. Już się przyzwyczailiśmy do cieplejszych temperatur, a tu jednak dzisiaj trzęsie nieźle. I jestem w szoku, bo tu generalnie sporo osób jest. To jest otwarte od 10, my weszliśmy o 10:10, 10:15 i tu już normalnie kilka grup było. Więc jakaś to tam lokalna atrakcja jest tego miasteczka. Żadnego przewodnika, nic nie dostaliśmy. A nie, dobra, teraz czaję. Tu są QR kody do skanowania przy każdej atrakcji. Więc będę musiał chodzić z telefonem i wszystko skanować. Pyk. Tak trochę dziwnie.
Fontanna węża, początek. Wąż ziemskiego raju pełzający po stercie liści, przedstawiający Krzysztofa Kolumba jako człowieka. Jako człowieka, który wszedł na ten świat i jego szczególną historię. Bizantyjski klasztor chroniony przez lwa noszący tarczę Aragonii i Sycylii. Kolumb urodził się w chrześcijańskim środowisku śródziemnomorskim, skąd wyruszył w poszukiwania marzeń, które znalazł w Oceanie Atlantyckim. Nie wiem, dziwnie to napisane. I tu jest kolejny numerek i kolejna historia, na co się patrzy. Tylko to jest tak troszkę głupio zrobione, bo gdzieś tam czytaliśmy, że ludzie przewodnik normalnie po polsku dostawali, a tego przewodnika nam nie dali. Ten drugi punkt to jest Dom Ferdynanda.
Trzeci był tam.
No, ale tak dosyć dziwnie. Ja nie będę wam tego wszystkiego czytał, bo to też się z celem mija. My sobie tak z zewnątrz to po prostu zwiedzimy i pooglądamy. O, tu jest już numer 6. Pewnie jakaś fontanna życia czy coś. Śmieszna akcja. Nie wziąłem szerokiej soczewki, to tak ciężko ująć. Wow. Tam punkt 8 już jest.
Można na górę wejść.
Tak, na te wieżyczki jakoś da się dostać. Dobra, my sobie poczytamy i jak coś ciekawego doczytam, to się włączę. Coś, czego wcześniej nie zauważyłem, a Natalia doczytała, że tu są takie 3 statki. Jeden, tam jest drugi, znaczy statki takie kadłuby, drugi i gdzieś jest trzeci i te statki tu symbolizują 3 wyprawy Kolumba. A teraz sobie wejdziemy właśnie na jeden z tych statków. Tu w ogóle oryginalność ludzi nie zna granic, sobie wyryli imiona na aloesie czy na jakichś tam roślinkach. Dużo tych punktów, tu jest 12, tutaj jest 13 i postaramy się wczłapać na samą górę. O, fajnie, bo tu gniazdko akurat zrobili.
Nie widzę tego trzeciego statku. Widzę dwa. A jest, tam jest trzeci, ale to muszę wam przybliżyć, bo tam nie ma wejścia. Taki malutki kadłub. No i jest to oryginalne miejsce. Nie da się ukryć, ale czy dla mnie jakieś interesujące? No niezbyt. Po prostu ładnie wygląda. Ale już tu spaliśmy, żeby to zobaczyć, więc nie zmarnujemy okazji i sobie wszystko dokładnie przejdziemy. Tutaj 14. punkt. A może tu górą się da gdzieś przejść? A nie, niestety się nie da. I tutaj jest ten drugi kadłub. Jest ta nazwa Pinta. Bodajże tak się ten statek nazywał. No i tu nie ma zbytnio co robić więcej. 15 minut i jesteśmy po zwiedzeniu całego tego miejsca. Wstęp kosztował 3 euro i czy to jest warte 3 euro? No, jeżeli kogoś Krzysztof Kolumb interesuje, to pewnie tak, bo tu te historie są opisane i że każda część tej budowli coś tam symbolizuje. No ale ogólnie myślałem, że da się tam dostać do środka, obejrzeć ten mikrokościółek, czy co to tam jest. Ale niestety nie ma takiej możliwości. Z daleka to się mega prezentuje. To trzeba przyznać. I teraz widzę doskonale te kadłuby statków, które są. To w ogóle po prostu jest ciekawa koncepcja tego wszystkiego, ale żeby tu spędzić z godzinę, no to nie wydaje mi się, żeby tu było co robić przez tyle czasu. Moim zdaniem najładniejszym elementem jest ta brama wejściowa tutaj. Ona robi niesamowite wrażenie. Może jestem jakimś ignorantem sztuki, no ale dla mnie takie średnie. Znaczy ładnie to wygląda, ale bardziej jako ciekawostkę niż jako cel wyprawy. My już to wjechaliśmy, spaliśmy, więc głupio było nie zobaczyć tego miejsca. Dobra, i w tym odcinku to by było na tyle. Ten monument dla Krzysztofa Kolumba był jako zwieńczenie odcinka.
Napiszcie, co o tym sądzicie, bo dla mnie trochę przerost formy nad treścią, no ale każdy ma inne hobby. I no, najbardziej mnie rozczarowało, że się płaci za wstęp, a nie można tam generalnie do żadnego budynku wejść. No i ta cała historia taka mocno naciągana, że oni bardziej takimi fanatykami byli tego Kolumba, ci trzej, co to budowali. No ale ciekawostka, ciekawostka. Teraz nie będę nagrywał, słyszymy się dopiero, jak dojedziemy na miejsce, bo nie będę kolejny raz drogi nagrywał. Więc jeżeli ten odcinek się spodoba, zostawcie pierdółki na dole, my się słyszymy w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć i na razie.